Witajcie moi drodzy, dzisiaj mam przyjemność zrecenzować Wam książkę, która absolutnie jest kolejnym moim odkryciem. Jest to książka pisarza, którego do tej pory nic nie czytałam, dlatego też odkryciem. Jest to oczywiście kryminał polski, a to jest chyba taki gatunek z tym, powiedzmy, podgatunkiem polskim, który ja po prostu uwielbiam. Mowa będzie dzisiaj o Dom bez klamek Jędrzeja Pasierskiego. Kochani, dom bez klamek to z pewnością kojarzycie z jednym. No, gdzie mogą być pomieszczenia bez klamek? No oczywiście w szpitalu psychiatrycznym. I właśnie akcja tej książki dzieje się i w szpitalu psychiatrycznym w Weseliskach, i w Warszawie, głównie w dzielnicy Praga, ale nie tylko. Główną bohaterką książki jest Nina Warwiłow, ma takie trudne i dziwne nazwisko z pochodzenia rosyjskiego. Jest to pani podkomisarz, jest to młoda kobieta, policjantka, która ma szansę na awans i ona właśnie dostaje prowadzenie tego śledztwa głównego w tej książce. Dowiadujemy się również, jak to w wielu kryminałach bywa, troszeczkę o jej życiu prywatnym, obyczajowym. No i ono nie jest zbytnio ciekawe ostatnio, ponieważ pani Nina jest w separacji ze swoim partnerem Tomaszem Kapińskim i niestety podejrzewa, że jest w ciąży. Wszystkie objawy na to wskazują, że prawdopodobnie, bo właśnie jest wyczulona na zapachy, ma mdłości z rana, no jest często, ma wahania nastroju różne, temperamentna, za chwilę chce jej się płakać i faktycznie odrzucają ją pewne potrawy, więc ona jeszcze jest jakby na początku książki przed testem ciążowym, ale później oczywiście dowiemy się, czy to jest prawdziwa ciąża, czy nie, czy w ogóle jest ciąża. No i powiem Wam tak, Nina Warwiłow, poza tym, że jakby zawodowo jest no bardzo dobrą śledczą i faktycznie ma szansę na awans rychły, to tak jak już tutaj wiedzieliście, w życiu obyczajowym niezbyt lekko jej się układa, ale niestety nie tylko chodzi o związek z mężczyznami, ale także ma trudną relację ze swoim ojcem. Jej ojciec był kiedyś bardzo znanym policjantem, Aleksander Siergiejewicz.
Z pochodzenia Rosjanin i niestety no, przez różne takie zawiłości zawodowe, o których też w tej książce będzie mowa, będą one opisane dokładnie i szczegółowo, przestał być tym policjantem i też nie miał udanego życia uczuciowego i w dodatku jeszcze popadł w chorobę alkoholową. I tutaj jak poznajemy tą Ninę, to ona całkowicie jakby no jest od tego taty uzależniona, to znaczy nie chce tracić z nim relacji i praktycznie próbuje jakąkolwiek utrzymać, mimo że jest to człowiek już bardzo taki, wiecie, stoczony, przejechany przez życie. Ona czasem go znajduje na ławce gdzieś w parku leżącego, praktycznie nieprzytomnego z przepicia. Czasem oczywiście go znajduje w domu, gdzie też leży, bardzo trudno złapać z nim jakikolwiek kontakt. Cokolwiek ona wysprząta w tym mieszkaniu i przyniesie, zrobi jedzenie, przyszykuje, to oczywiście wszystko po paru dniach znowu wygląda jak chlew. No niestety łatwego życia nie ma. Oczywiście mogłaby tego ojca zupełnie zostawić samego sobie, ale gdzieś tam jakby no te uczucia ciągle są, więzi trwają i ona stara się łączyć tą pracę zawodową z taką opieką, wiecie, doglądaniem tego swojego rodzica. Także życie ma niełatwe. A akcja w tej książce rozpoczyna się bardzo szybko, kryminalna, ponieważ już na drugiej stronie dowiadujemy się, że pielęgniarka Barbara, idąc, robiąc taki obchód, wiecie, jakby codzienny w pracy w tym szpitalu psychiatrycznym na oddziale C8, udaje się do pewnego pokoju i nie może dobudzić jednego z pacjentów. Okazuje się nim Piotr Setnik i kiedy ona odkrywa kołdrę, widzi, że pacjent leży brzuchem do dołu i w dodatku ten brzuch po odwróceniu okazuje się bardzo zraniony, prawdopodobnie nożem. To się później potwierdza, bo nóż zostaje znaleziony w materacu i dodatkowo poza tymi ranami ciętymi na brzuchu ma też takie ślady tu świadczące o duszeniu na szyi. No i oczywiście jest trupem, więc zostaje zwołana policja, no i zaczyna się właśnie to nasze śledztwo, do którego jest powołana ta pani Nina Warwiłow. Pacjent Piotr Setnik leżał ze współpacjentami w pokoju z takim Stronkiem i Białorzecznym. No i niestety ani jeden, ani drugi nie obudzili się w nocy rzekomo, nie pamiętają nic, nie widzieli nic, nie słyszeli nic. Także jakby pierwszym tym ogniwem, który zobaczył ciało, jest ta pielęgniarka. I wyobraźcie sobie, że ona jest zaginiona w tym szpitalu. Nie zdążyła ta cała policja, która przyjechała jej przesłuchać. Nagle wszyscy się zorientowali, że tej pani Barbary też nie ma, no i zostaje uznana za osobę zaginioną. Tak więc mamy tutaj już na samym początku bardzo szybko trupa jednego, osobę zaginioną, pielęgniarkę, a później jeszcze, powiem Wam szczerze, będą dwa trupy, również z tego, nie z personelu, tylko właśnie z pacjentów. Natomiast jeśli chodzi o Personel tego szpitala, to też bardzo dokładnie go poznajemy. A więc jest tu taka młoda pani psycholog Magda Palko, jest też bardzo taki pewny siebie ordynator Barwiecki Adam, który, no powiem Wam szczerze, widać, że bardzo mu na tym szpitalu zależy, ale też dziwnie się troszeczkę zachowuje, ponieważ okazuje się w toku śledztwa, że Piotr Setnik był pacjentem tak bardzo specyficznie traktowanym przez ordynatora i jako jedyna wyjątkowa jednostka prowadzona, badana tylko ściśle przez niego. A więc wszystkie te akta, wiecie, osoby chorej, w które zaczęła się wczytywać Nina, okazują się strasznie, strasznie skąpe i ona dowiaduje się praktycznie od współpacjentów, od właśnie tej pani psycholog, od innej kadry, od pielęgniarza, że ten człowiek, Piotr Setnik, był nad wyraz inteligentny, że był taki no mega mądry i później jeszcze badają oczywiście jego przeszłość sprzed tego szpitala, ale zadziwiające jest to, że jak taki spec jeszcze, wiecie, wszystkich ogrywający w szachy, naprawdę bardzo dobry mózg, to że od 2 lat był na tym oddziale, nigdy nie wyszedł na przepustkę, mało tego, okazuje się, że niby chciał wyjść na przepustkę, ale nigdy właśnie nie wyszedł. Jak zaczytała się ta Nina w tych podaniach o wyjście, no to one niestety pozostawiały wiele do życzenia i świadczyły o tym, że nie napisała to osoba nad wyraz inteligentna, tylko były to tak nieudane podania, które wiadomo było, że będą z góry odrzucone i świadczy to o tym, że albo pisał je ktoś inny, albo były celowo zrobione tak, że ten pacjent nie chciał wyjść z tego szpitala sam rzeczywiście i po prostu robił wszystko, żeby z niego nie wyjść, albo ktoś inny nie chciał, aby on go opuścił. To jest oczywiście tajemnica śledztwa, która będzie rozwiązywana. Policjanci szukają różnych tropów, przez to, tak jak mówiłam, zagłębiają się w przeszłość tego człowieka. To jest związane z takim wyjazdem Niny razem z aspirantem Chodkowskim, który jest młodszym takim policjantem, bardzo pomocnym i bardzo koleżeńskim. Bardzo fajne są relacje między nimi. To oni jako dwuosobowy zespół jadą do miejscowości Suche i tam się dowiadują właśnie na tej wsi, jakie były korzenie pochodzenia, kim był Piotr Setnik, czy miał dobre życie, czy miał złe, w jakie znajomości się wdawał, kim był Wyczyński. No generalnie powiem Wam tak, powieść jest na pewno wielowątkowa, bardzo różnorodna, wielopostaciowa. Myślę, że trzeba ją czytać w skupieniu, ale jeśli ją czytacie w skupieniu i bez dłuższych przerw, to nie jest trudna. Jest wszystko po prostu do zrozumienia, do ogarnięcia, ale faktycznie tych powiązań, takich pobocznych, różnych poszlak, ścieżek jest dużo. Właśnie To powoduje, że jakby możecie czuć troszeczkę, że historia jest zagmatwana i na początku to powiem Wam, że nic już się tutaj jakby ze sobą nie wiąże i faktycznie no, ta Nina będzie próbowała jakby prowadzić takie śledztwo dwutorowo, a niestety jedna jest postać, która będzie w tej policji jej jak najbardziej pomagała, jest to nowy prokurator Sassberg, z którym ona, wyobraźcie sobie, się spotyka tak jednorazowo i oczywiście, no niestety, no tak się jakoś dzieje, słuchajcie, chemia zadziałała, że wdają się w taki no romans, albo to za dużo powiedziane, ale jedna jest wspólna noc spędzona. Oczywiście już po tym, jak ona myśli, że prawdopodobnie jest w ciąży, no ale trudno, stało się. I ona, wiecie, nie traktuje tego jako, że to będzie jakiś poważny związek, a widać, że ten prokurator troszeczkę w to uczucie jest zaangażowany, że jest nią bardzo mocno oczarowany. Natomiast Nina no, ma jakie własne te perypetie, jakie ma, nie do końca wie, czy z tym Tomaszem się zejdą, czy nie zejdą, no bo jest to, jak mówiłam, okres separacji. Tu jest oczywiście też problem poruszany właśnie tej ciąży. Wiecie, no bardzo naprawdę różne są takie wątki i różne elementy z przeszłości. Poznajemy też właśnie, tak jak mówiłam, i życie tego jej ojca, jak mu się tam coś nie ułożyło po drodze. Poznajemy takie życie tej miejscowości wiejskiej w Suchem. No dowiadujemy się naprawdę bardzo dużo różnych tropów, a nawet takiej działalności biznesowej tego ordynatora Barwieckiego, który pod nosem, praktycznie naprzeciwko swojego szpitala, buduje taką ekskluzywną klinikę. I w ogóle też Wam nie powiedziałam, jakby głównymi przypadłościami, którymi zajmują się lekarze właśnie na tym oddziale C8, to jest zazwyczaj depresja i choroba dwubiegunowa afektywna. Dobrze to powiedziałam? Chyba dobrze. A choroba afektywna dwubiegunowa, a więc wiecie, na przemian te okresy manii z takim właśnie okresami depresyjnymi. No i generalnie no i ci pacjenci są ciekawi, tak, z tymi swoimi schorzeniami i fajna się relacja wywiązuje taka jakby no, koleżeństwa między właśnie Niną a tym psychologiem. Jest oczywiście postać taka czarna w policji, czyli szuja tak zwany, ktoś, kto, no nie lubimy go od samego początku i to jest taki policjant Białek, który stara się za wszelką cenę doprowadzić do tego, żeby ta Nina nie awansowała, a żeby on awansował, a więc taki typowy, wiecie, zazdrośnik, który będzie po prostu kładł nogi pod nogi, no bo on chce wygrać w tym całym konkursie. Natomiast Nina wcale nie ma jakichś takich, wiecie, aż takiej ambicji. Bardziej ten jej cały szef ją w tym widzi i ją chwali za tą pracę, docenia bardzo i on chce tego awansu dla niej, a ona na razie ma no na tyle, wiecie, zaprzątniętą głowę prowadzonym śledztwem, że dla niej najważniejsze jest to śledztwo rozwiązać, doprowadzić do skazania, do ukarania prawdziwego sprawcy morderstwa, do znalezienia jednego bądź kilku sprawców i ona się bardzo, bardzo tym zajmuje. No i dodatkowo, jak wiemy, właśnie ma to życie takie no, uczuciowe nie do końca poukładane i jeszcze problemy z tym ojcem. Także powiem Wam szczerze, główna bohaterka ma bardzo dużo na głowie. Jest bardzo taką, bym powiedziała, pracowitą osobą. Nie jest leniwą kompletnie. Widać, że tą pracą żyje, ona to lubi. No i powiem Wam, że jest bardzo inteligentną osobą. Praktycznie z tego całego grona oczywiście to ona jako nasza główna bohaterka wpada na rozwiązania i tak naprawdę nie jednej zagadki, a dwóch. Bo tak jak Wam mówiłam, tu jest bardzo dużo wątków i głównie będą się skupiały jakby dwie rzeczy. Będzie sprawa biznesowej tej działalności Barwieckiego, która nie do końca jest czysta, i będzie też relacji między Piotrem Setnikiem a Barwieckim i będzie też z drugiej strony prowadzone śledztwo takie bardzo o motywach prywatnej, konkretnej rodziny, gdzie jest motyw zemsty, motyw krzywdzenia pewnej kobiety z dzieckiem. No, powiem Wam, że naprawdę ta historia była bardzo ciekawa, ja się w nią szalenie wciągnęłam i bardzo polubiłam główną bohaterkę, także serdecznie Wam polecam. Jest to kolejny polski autor kryminałów, Jędrzej Pasierski, którego na pewno książki będę czytała. Jest to pierwszy tom serii z podkomisarz Niną Warwiłow. Domyślamy się, że ona będzie raczej tym komisarzem już w następnych tomach, no zobaczymy. Drugi tom ma tytuł Roztopy i właśnie zaczęłam go czytać. Jest równie ciekawy, tym razem akcja nie dzieje się ani w Weseliskach, ani w Warszawie, tylko zaczyna się od takiej wiejskiej wioseczki górskiej w Beskidzie, tym bardziej jest mi to fajnie czytać w Bukowcach. No ale tak jak mówię, tutaj trochę poznaliśmy Pragi, trochę właśnie dzielnicy Pragi, <laughs> Warszawy, troszeczkę właśnie takiej tej no, konglomeracji warszawskiej. Pięknie się to czytało, naprawdę. I ten szpital, i właśnie ta wycieczka do tego Suchego, no jest to wszystko, co kryminał powinien mieć, a więc jak dla mnie nie ma tu rzeczy nudnych, wszystkie jakieś prowadzone rozmowy z głównymi bohaterami, anegdotki z ich życia, z przeszłości są potrzebne i czemuś służą. I akcja idzie dosyć szybko do przodu. No, 4 trupy to wiecie, to jest jednak dużo, myślę, że na kryminał. Może nie taki typowy seryjny morderca, ale wspaniałe. Chyba najbardziej też doceniam to, że była książka nieprzewidywalna, w sensie, jak wiecie, ja bardzo dużo kryminałów czytam i spotykam się z tym, że już wiem, jakie będzie rozwiązanie i to mi troszeczkę odbiera przyjemność z czytania. Natomiast tutaj nie spodziewałam się aż do samego końca, kto okaże się tym mordercą, dlaczego mordował. No powiem Wam, że do ostatnich stron praktycznie ta zagadka jest rozwiązywana. Jest to jak najbardziej powieść zamknięta i jakby nie patrzeć na to całe właśnie życie obyczajowe tej Niny, no to równie dobrze pisarz mógłby na tym zakończyć swoją historię, ale dzięki temu, że już wiemy, że jest to seria z podkomisarz, no to dalej to życie Jej osobiste będziemy poznawać. Ja się z tego bardzo cieszę. Jeszcze raz Wam powtarzam, że mi się bardzo podobała. Nie oceniam nigdy w jakichś punktach czy gwiazdkach, ale uważam, że no taka nawet powiedziałabym dorównująca Śmielakowi i Chmielarzowi. Naprawdę ja byłam z niej bardzo zadowolona. Także polecam Wam serdecznie. To jest akurat wydawnictwo Czarne, niezbyt nowe. Książka pochodzi z 2018 roku. Polecam. Dom bez klamek. Nie tylko jak lubicie szpitale psychiatryczne, ale ogólnie jak macie ochotę na jakąś konkretną, taką wiecie, jędrną, zwartą, sensowną i logiczną zagadkę kryminalną, która jak zwykle będzie się opierała o jakieś zażyłości, stosunki, bardzo ciekawa i różnorodna, nietuzinkowa i gdzie głównym tłem no, będą jak zwykle te stosunki międzyludzkie, będą ważną rolę odgrywać emocje, to jak najbardziej tu macie znowu taką świetną lekturę na jesienny wieczór. Oczywiście nie tylko jesienny, ale tutaj Wam powiem, że faktycznie chyba jest czas przed świętami Bożego Narodzenia, więc jest to no idealna, powiem Wam szczerze, lektura na tę porę roku. Nie wiedziałam o tym, tak się trafiło przez przypadek. Polecam Wam serdecznie na taką właśnie jesienną pluchę i zawieruchę. Bardzo, bardzo dobra. Do zobaczenia, kochani, w następnym vlogu. Montujemy!